Takie rzeczy nie powinny zdarzać się na biegu żadnej rangi, a co dopiero na biegu Golden Trail World Series. O czym mowa? Dowiecie się z tego materiału. Za mną pierwszy start w tegorocznym cyklu Golden Trail World Series. Rozpocząłem swoją przygodę z cyklem w Noli, w miejscu, w którym w 2023 odbywał się już finał. Ja wtedy brałem tutaj udział w finale Golden Trail National Series. Wracając do Noli, miałem bardzo dobre nastawienie i czułem, że w końcu treningowo osiągam ten poziom, na którym powinienem być. Tak jak z trenerem rozmawialiśmy po Wielkiej Prehybie, brakowało nam takich 2 tygodni do optymalnej dyspozycji. I o ile udało się tę dyspozycję osiągnąć, to jednak taki bieg jest o wiele bardziej wymagający i wymagający również pod innym kątem. Ale od samego początku. Do Noli dotarliśmy na 2 dni przed zawodami w czwartek, wieczorkiem i od razu udaliśmy się na trasę, tak aby zobaczyć jeszcze trzecią pętlę, na której była zmiana, która, jak się później okazało, przysporzyła niektórym nieco więcej problemów. Przebiegliśmy sobie tą pętelkę, rozruszaliśmy nogi po podróży. O dziwo, jak na tak długą podróż, ponieważ wiecie, Mediolan nie jest może daleko, ale musieliśmy najpierw dojechać na lotnisko, później na lotnisku, później z lotniska z Mediolanu tutaj do Noli. Tak naprawdę wychodziło ponad 8 godzin podróży, ale nogi właśnie były bardzo świeże. Udaliśmy się później na kolację i tak jak później też zobaczycie, praktycznie codziennie tutaj jedliśmy to samo. No porcje jak naładowanie węglami nie powalają. Na pewno będzie wizyta w sklepie. Chlebek już prawie w całości zjedzony. Dobrze, że wody jest trochę więcej. I pojawił się nowy gość na stole. Same jajka. Ciekawe połączenie. Jednak nadeszła druga część posiłku, więc głodni nie wyjdziemy. Chociaż ta mina wskazuje, że będzie chyba jednak inaczej. <laughs> Obiad drugiego dnia rozpoczyna się tak samo, ale bardzo ciekawym jest dodatek jajeczny do każdego posiłku właściwie. Cały czas dostajemy jajka. No ja nie narzekam, Marcin nie jest fanem.
Niezależnie od tego, czy to obiad, czy kolacja,
Jajko musi być.
jajko musi być. Ale nie przeszkadzało to aż tak mocno, ponieważ oczywiście trzeba było ładować węglowodany. Następny dzień przebiegł również dosyć spokojnie pod znakiem rekonesansu pierwszej pętli, na którą udaliśmy się razem z Werką, i zbierania sił na dzień następny, tak aby wystartować jak najlepiej. Sam start odbywał się dosyć późno, bo dopiero o godzinie 11:40, co pozwalało na porządne wyspanie się, co pozwalało na ogarnięcie wszystkiego jeszcze zaraz przed samym biegiem, ale również sprawiało pewien kłopot. Kłopot ten polegał przede wszystkim na tym, że okazało się, że w Noli jest jednak troszeczkę goręcej niż w Polsce. Jak bardzo? No, mieliśmy około 25 stopni przez cały czas, który tutaj byliśmy i dodatkowo na noc przed startem przeszła burza, dodatkowo spadł deszcz i co to spowodowało, że właśnie zaczęło to wszystko parować, więc wilgotność również wzrosła bardzo, bardzo mocno. Niemniej jednak, udając się na rozgrzewkę, nie czuć tego było aż tak mocno, ponieważ w samym miasteczku było chłodno, było przyjemnie, natomiast z każdą kolejną godziną, nawet z każdymi kolejnymi minutami czuć było, że robi się coraz goręcej. Przygotowałem się na tą trasę w ten sposób, że chciałem wypić około litr 200 płynów i około 110 gramów węglowodanów na godzinę. Jak się jednak okazało, było to nieco zbyt mało, natomiast patrząc na to, co piłem w Polsce do tej pory, wydawało się to wystarczające. Na starcie ustawiłem się w drugiej linii, tak aby nie pójść za mocno do przodu i ruszyliśmy. Sam start był bardzo chaotyczny. Już po jakichś 50 metrach właśnie od rozpoczęcia trasa zwężała się. Biegliśmy taką uliczką nadmorską, taką można powiedzieć promenadą, na której były restauracje, na której normalnie chodzili ludzie, więc wiem, że po mojej lewej była jakaś poważniejsza wywrotka. Później, podobnie jak to było właśnie w tym ostatnim biegu, na finale skręcaliśmy w prawo w koryto rzeki, tak aby przebiec taką pętelkę po mieście około 1-kilometrową. Po czym zaczynał się pierwszy podbieg. Na pierwszym podbiegu i tak naprawdę na drugim podbiegu miałem zadanie też ustalone z trenerem, aby przede wszystkim nie przegiąć, żeby biec swoim rytmem, żeby nie starać się napierać zbyt mocno i to też starałem się właśnie robić, biec w dużej kontroli, biec w takim odczuciu, że mogę jeszcze docisnąć, jeśli bym chciał, tak żeby zachować siły na drugą część dystansu. Jednak dosyć szybko stało się jasne dla mnie, że to będzie dla mnie bardzo gorący dzień. Od razu zacząłem się bardzo mocno pocić. Zacząłem tracić dużą część płynów i tak naprawdę pierwszego flaska, którego miałem na pierwszą 6-kilometrową pętlę, wypiłem już po około 15 minutach, co mogło sprawiać później trudności, natomiast nie zastanawiałem się teraz nad tym, nie przerażałem się tym. Co do trasy muszę Wam jeszcze powiedzieć, że miała ona format tak zwany flower, czyli było to 4 bądź 5 w zależności od tego, jak kto liczył pętle, Pętli, które kończyły się cały czas w tym samym miejscu, czyli w tak zwanym fanzone, przez który przebiegaliśmy wiele razy. W tym fanzone zorganizowane było też jednocześnie dla wszystkich punkt odżywczy, dlatego też jest to akurat duża zaleta tego typu. Natomiast jednocześnie powiedziałbym, że może nie jest ona dla nas zawodników wtedy aż tak atrakcyjna. Wybiegając natomiast na drugą pętlę, wziąłem ze sobą zapas, czyli 2 razy 250 ml płynów, w których miałem rozpuszczone zarówno węglowodany, jak i elektrolity, i zacząłem podbiegać właśnie tą drugą, powiedziałbym, że chyba najtrudniejszą pętlę ze wszystkich. Tu dosyć szybko po raz kolejny stało się jasne dla mnie w momencie, w którym wbiegłem do lasu, że jest bardzo duszno. Piłem bardzo szybko i właściwie znajdując się na szczycie tego pierwszego podbiegu, już nie miałem połowy tego picia, które ze sobą wziąłem, więc wykorzystałem je znacznie, znacznie szybciej niż powinienem. Utrzymywałem się tutaj cały czas w kontroli. Niestety nie wiedziałem za bardzo, który jestem i który biegnę, ponieważ nie mieliśmy takich informacji nigdzie na trasie. Starałem się jednak nie oglądać na innych i robić cały czas swoje. Później przychodził taki techniczny, dłuższy nieco zbieg, który takim single trackiem rowerowym między skałami, można powiedzieć, że to był najcięższy technicznie moment biegu, schodził w dół, później następował następny w trakcie tej drugiej pętli podbieg. I tutaj niesamowicie mi dogrzało. To było pierwsze miejsce, w którym pomyślałem sobie, że no, może być ciężko z tym, co sobie tutaj założyłem. Z tego względu, że poczułem to charakterystyczne takie przegrzanie. To nie było odczucie za dużego wysiłku, tylko to było odczucie gorącej głowy, lejącego się ze mnie zewsząd potu, niemożliwości nawodnienia się, więc tutaj od razu muszę powiedzieć, że no to ja po prostu zawaliłem z przygotowaniem, nie wziąłem pod uwagę tego, że może tutaj być jednak o wiele, o wiele cieplej, co z kolei mogłem na przykład zrobić za pomocą jakiegoś rodzaju heat trainingu. Nie zrobiłem tego, no i tak można powiedzieć na własne życzenie ograniczyłem swoje możliwości. Na szczęście po tym podbiegu takim dłuższym, nieco kamienistym, który był bardzo mocny, mocno eksponowany na słońce, następował zbieg, który w znacznej większości był już w lesie. To dawało chwilkę wytchnienia, to dawało taką możliwość bardzo dużego schłodzenia się, ponieważ od tej strony morza też zawiewał nieco taki wiaterek, co pomogło mi nieco się schłodzić. Natomiast jasnym stało się dla mnie, że biegnę w tej dolnej granicy moich założonych czasów, że to nie jest taki dzień, w którym mogę jakoś bardzo mocno napierać. Tak jak Wam mówię, podejrzewam, że było to związane z tym, że jednak mocno się przegrzałem. Dobiegając drugi raz do Fanzone miałem możliwość wymiany flasków, szybko je wymieniłem, od razu praktycznie zacząłem pić przed wbiegnięciem na tą trzecią pętlę, która była też pętlą najdłuższą. Tutaj troszeczkę obawiałem się tego, że tak naprawdę może mi nie starczyć już tych płynów do końca, natomiast z racji na fakt, że do końca wysiłku pozostawała około godzina, wiedziałem, że dam radę wytrzymać to na tym pół litra. Optymalnie byłoby jednak, gdybym miał ze sobą w ogóle na całej trasie pół litra więcej. Ten trzeci podbieg, muszę powiedzieć, że chyba czułem się na nim najlepiej ze wszystkich miejsc na trasie.
I tutaj bardzo takim fajnym rytmem podbiegałem cały czas, napierając, cały czas zwiększając tą intensywność. I tutaj tak naprawdę poczułem, że w końcu robię to, co powinienem. On miał około 3,3 km do samego szczytu, gdzie zacząłem właśnie zbiegać. Tutaj zacząłem łapać po kolei kilku zawodników, przesuwając się nieco do przodu. Natomiast na tej czwartej pętli, czy też trzeciej, w zależności od tego, jak kto liczy, występował jeszcze jeden podbieg. I tam, tak jak wspomniałem, czułem się bardzo dobrze na tych podbiegach właśnie, natomiast na zbiegach nieco niestety mi brakowało. Nie mogłem tak wypuścić nóg, nie mogłem poczuć tej mocy, nie mogłem poczuć takiego charakterystycznego ciągu do przodu, tylko cały czas czułem, jakby coś mnie jednak hamowało. I tutaj przechodzimy do najbardziej kontrowersyjnego i chyba najbardziej nieco, powiedziałbym nawet wypaczającego rywalizację fragmentu tego biegu. Na trzeciej pętli w porównaniu do 2023 roku była pewna zmiana. W 2023 roku zbiegaliśmy takimi schodkami, przecinając całą winnicę do wąwozu, którym później zakręcając w prawo wracaliśmy do miasta. W tym roku natomiast, ze względu na to, że była to prywatne posesje, biegliśmy nieco inaczej. Długą, taką asfaltowo-szutrową drogą zbiegaliśmy praktycznie pod same miasto, następnie skręcając w lewo w stronę tych winnic i w stronę tego wąwozu. Ta zmiana była komunikowana wcześniej w kilku miejscach. Była ona komunikowana na grupie WhatsApp dla zawodników. Była ona zawarta w tracku, który był dostępny na stronie organizatora, jak również podczas briefingu przed biegiem, dzień przed biegiem, było o niej mówione kilkukrotnie. Była możliwość sprawdzenia tego miejsca, była możliwość zorientowania się, jak wygląda ta zmiana. Natomiast, co tutaj się stało? Zobaczycie zaraz na ekranie wykres trasy mój, czyli prawidłowy, i jednego z zawodników, którzy popełnili błąd. 10 zawodników, jak się później okazało przed nami, pobiegło zamiast skręcić ostrym tym zakrętem o 180 stopni w lewo, pobiegło sobie po prostu prosto w dół, omijając cały fragment, który biegł trawą, winnicą i który miał 1,1 km, zbiegając sobie prosto do drogi. Czy myślicie, że zostali dyskwalifikowani? Nie. Zostały im przyznane kary czasowe, mimo że regulamin, tak jak też zobaczycie zaraz na ekranie, jasno mówi o tym, że powinni zostać dyskwalifikowani. Ucięli ponad kilometr, natomiast dostali kary czasowe, o których zdecydował tak naprawdę nie wiadomo kto, chociaż tak naprawdę wiemy, kto decyduje o regulaminie biegów Goldena, mogąc je zmieniać nawet w ostatniej chwili. W rezultacie kilku zawodników nagle znalazło się przed innymi, później na mecie znowu była bardzo, bardzo duża Przepychanka, zamieszanie o to w sumie nie wiedzieliśmy tak naprawdę, co się dzieje, bo nikt nie wiedział, co zrobili dokładnie. Natomiast przejdę do dalszej części mojego biegu. Wbiegając na tą ostatnią pętlę minąłem Remiego Bonneta, który no, wyglądał tutaj już tragicznie, trochę mu współczuję też, widać było, że totalnie nie był to jego dzień i czuł się po prostu źle. I wbiegłem na ostatnią pętlę, tą pod zamek. Tutaj minąłem jeszcze jednego zawodnika, dosyć mocno pobiegłem ten podbieg pod zamek, ale po raz kolejny na tym zbiegu trochę nie mogłem puścić nóg, więc bałem się, że mnie jeszcze dojdzie. Natomiast już na płaskim fragmencie później dałem z siebie wszystko i cisnąłem mocno do mety. Cisnąłem na tyle, na ile mogłem i finalnie dobiegłem na metę w czasie 2:14. Trasa, muszę zaznaczyć, była o kilometr 200 metrów dłuższa niż było to 2 lata temu, także przeliczając to na tamten dystans pobiegłem w bardzo podobnym bądź nieco szybszym czasie, około 40 sekund na starej trasie byłby to szybszy czas. Także można powiedzieć, że zaliczyłem pewien progres, ale nie aż taki, jakiego bym się po sobie spodziewał. Dlaczego? Tak jak mówiłem, podejrzewam, że główną rolę zagrało tutaj jednak nieprzygotowanie do tego ciepła, brak mojego jakiegoś wcześniejszego treningu właśnie w takich ciepłych warunkach, no co spowodowało właśnie ograniczenie tych możliwości wysiłkowych i co na pewno trzeba na przyszłość wziąć pod uwagę, jeśli chcemy jeszcze profesjonalniej i jeszcze bardziej zadbać o to wszystko, co wiąże się też z bieganiem właśnie na najwyższym poziomie. Przechodząc jednak dalej do całej farsy związanej z pomyleniem trasy przez zawodników, okazało się, że dyskwalifikacji żadnych nie będzie. Część z zawodników, co jest w ogóle śmieszne, została zatrzymana przez Grega na punkcie odżywczym, jak to później określił, z takimi samymi stratami, jakie mieli w momencie, w którym pomylili trasę. Skąd wiedział, jakie to były straty? Nie wiadomo. Natomiast czy jest to rozwiązanie fair? No odpowiedzcie sobie na to sami. Zawodnicy skracają trasę o ponad kilometr, następnie są zatrzymywani, odpoczywają i czekają na ludzi, z którymi wtedy biegli. Czy to jest prawdziwa rywalizacja? Czy to jest rozwiązanie takiej sytuacji? W mojej ocenie nie. Reszta zawodników, którzy pomylili tą trasę, również nie spotkała się z większymi konsekwencjami oprócz dodania im pewnej kary czasowej. Jakiej? Nikt nie wie, na jakiej podstawie została ona obliczona, nikt nie wie, kto o niej do końca zdecydował, ponieważ, jak też zobaczycie, w momencie, w którym ja zapytałem o to na grupie, nie rozpętała się żadna burza, tylko dostaliśmy wymijające odpowiedzi o tym, jak to wszyscy dbają o rozwój trailu i rozwój tej całej naszej otoczki sportowej, profesjonalizmu, jak dbają o ludzi, że nie chcieli ich skrzywdzić, że było ich aż 10, więc 1/6 musieliby wtedy zdyskwalifikować.
Natomiast powiem Wam jeszcze śmieszniejszą rzecz. Jeden z zawodników, którzy dobiegli do mety za mną, pomylił trasę już w samym fanzone przed biegiem na ostatnią pętlę. Podobno źle został pokierowany przez organizatora, przez wolontariusza. Jednakże ciężko mi w to uwierzyć, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, trasa była perfekcyjnie oznaczona. I trzecia sprawa, mógł po prostu sprawdzić wcześniej, jak ta trasa przebiega. Czy myślicie, że dostał za to karę czasową, bądź został na tym samym miejscu? Nie. Ze względu na to, że obiegł fanzone dookoła, a powinien od razu skierować się do bramy, zostało mu odjęte od jego czasu minuta 14 sekund i w rezultacie przesunął się o 5 pozycji do przodu, spychając chociażby mnie na, jak się okazało, ostatecznie 22 miejsce. Nie zgadzam się na takie traktowanie zawodników, nie zgadzam się na takie traktowanie zasad. Nigdy nie spotkałem się na żadnym biegu z sytuacją, w której regulamin traktowany byłby tak luźno, a dodatkowo ludzie, którzy mylą trasę, dostawali jeszcze odjęcie czasu od tego, co tak naprawdę pobiegli. I to trochę zniechęca jakby do udziału w takich sytuacjach. Wyobraźcie sobie na przykład sytuację Marcina Kubicy z Wielkiej Prechyby. Czy Marcin tam od kogoś chciał, żeby ktoś mu redukował czas za to, że pomylił trasę i wrócił do tego samego miejsca, tak jak powinien to zrobić każdy zawodnik? Nie, oczywiście, że nie, ponieważ utrzymywanie się na trasie, szczególnie jeśli jest ona oznaczona, szczególnie jeśli mamy traka, jest jednym z zadań zawodnika podczas biegu trailowego i nic nie usprawiedliwia sytuacji, w której ktoś życzeniowo traktuje regulamin tak, jak zostało to zrobione tutaj. W rezultacie ta rywalizacja tak naprawdę była wypaczona i ja nie będę milczał na ten temat, ponieważ nie dowiecie się prawdopodobnie o tym z żadnych mediów goldenowych, nie dowiecie się o tym znikąd, ponieważ ta sprawa została zamieciona pod dywan. Nawet do tej pory my nie wiemy, którzy dokładnie zawodnicy i których 10 zawodników pomyliło tą trasę, ponieważ oni sami też nie przyznali się do tego błędu, co również według mnie nie jest rywalizacją fair play. Tym materiałem jednak chcę już zamknąć ten temat. Frustrację, którą odczuwam też ze względu na przesunięcie mnie o jedno miejsce w dół, zostawiam już za sobą, ponieważ skupiamy się teraz tylko i wyłącznie na Zegamie i na tym, aby tam pokazać jak największe swoje umiejętności. Z racji na fakt, że te dystanse maratońskie w tym roku znacznie bardziej do tej pory mi leżą i trening był nakierowany głównie pod nie, myślę, że będziemy w stanie pokazać tam maksimum swoich możliwości. Jeśli oglądaliście i kibicowaliście nam podczas tej rywalizacji, serdeczne dzięki. Wasza obecność, wasze wiadomości, wasze komentarze bardzo dodają nam skrzydeł i pomagają nam w rozwoju. Więc jeśli chcecie jeszcze bardziej pomóc nam w rozwoju i mi w rozwoju jako sportowca, zasubskrybujcie proszę ten kanał. Jeśli chcecie oglądać więcej profesjonalnych materiałów z moich treningów, wejdźcie na Patronite i rozważcie może wsparcie. I do zobaczenia w kolejnych materiałach.